Tak, te ulepszenia, ten podział właściwie, niektórzy handlarze stosują go, niektórzy nie. W większości jest on dosyć, nie wiem, dziwny i potrzebny. Najgorszą wadą takiego sprzedawania jest to, że po prostu nie mamy żadnego sortowania tych obiektów i często po prostu musimy grzebać się w liście przedmiotów. Na razie mogę sprzedać większość rzeczy. To chyba nie. A reszta jak leci. O, to nie. Mm, to do pieca. No, na resztę ponownie. Jak leci. Tak, oczywiście zasada na początku, chyba o której mówiłem, jest po prostu taka, że ignorujemy keeperów. Ignorujemy keeperów, Boże, o czym ja mówię? Ignorujemy sprzedawców. Wiąże się to z tym, że sprzedawcy oferują nam dosyć kiepskie przedmioty, bądź te przedmioty są zbyt drogie, żeby było nas na nie stać. Poza tym zwykle lepszy sprzęt i tak znajdziemy hmm, na innych planetach, wykonując misje poboczne bądź misje należące do wątku głównego, zatem cóż, nie warto zwracać na razie uwagi na sprzedawców. Potem jest to nieco inne, odkąd mamy już pokaźne zasoby gotówki, w związku z czym możemy sobie pozwolić na małe wydatki. No, czy małe bądź nieco większe. Jednak na razie nasza kieszeń nie jest taka napęczniała, zatem tak, nie warto nawet patrzeć na ceny, bo i tak nas nie byłoby nas, nie byłoby nas stać na cokolwiek.
I've had my office rearranged five times now.
Welcome. I am Nelyna. I don't recognize you as one of our expected clients today. Would you like me to see when the consort will be able to meet with you?
Can't I just go in?
Mm, I'm afraid not.
Czemu nie? Mogę wyciągnąć shotgun i szarżować.
Yeah, you must understand there are many who seek the consort services.
Hm.
But if you wish to leave your name, she'll make every effort to meet with you.
Okej.
Commander Shepard, with the Alliance Navy.
Excellent. You should hear something in, um, three or four months.
Nobody's worth that much of a wait.
<laughs> Well, that's not for me to judge. I have your name and you'll be contacted. Is there anything else?
What is the Consort? What does she do?
Mm, it's difficult to explain. She's many things to many people and something different for each. Some seek her for advice, some for entertainment, others still for pleasure.
Czyli jest po prostu kosmiczną kurtyzaną.
Most of the time, our clients won't realize what they were seeking until after she has provided it for them.
Okej, rozumiem.
I think I'm done here.
Oh, well, I hope you'll return again in the future. We always enjoy seeing new clients.
Nelyna.
Yes, Sha'ira?
Send the commander up to see me.
Mają nadajniki ukryte w rękawach?
I wish to speak with her.
Yes, of course, mistress.
Huh. It appears the consort has taken notice of you. She'd like to meet with you now.
If I have time, I'll speak with her.
Well, don't wait too long. I wouldn't want you to miss this opportunity. She'll be waiting upstairs if you choose to go.
O mój Boże, spotkam się z jakąś smerfką nałożnicą. <laughs> Mój Boże.
You're with the Alliance? My brother's a private back on Earth.
Fascynujące. Okej, zobaczmy, co ma to pani do powiedzenia.
That is close enough, Commander. I've heard a great many things about you since your arrival here in our citadel.
You wanted to speak with me?
I have a certain problem that could use your expertise.
Czyli po prostu chce nam zaoferować kolejne zadanie.
Get to the point.
Dosyć proste.
I have a friend, Septimus, a retired Turian general. I won't discuss the details, but he wanted me to be more than I could be. We had a falling out. Now he spends his days in Chora's den, drinking and spreading lies about me. If you would speak to him as a fellow soldier, I believe he will listen to you and let the matter be.
I don't make any promises, but I'll see what I can do.
Thank you, Commander. That is all I can ask. Appeal to his sense of honor. Remind him of his position as a general. If you can convince him to stop spreading lies about me, I would be very grateful.
Hmm. Czy ona musi tak się do mnie przybliżać? To jest trochę dziwaczne.
Now I must ask you to take your leave. I have many clients waiting to see me.
Okej, czyli ona jest źródłem, właściwie tak jak powiedziała nam tamta Asari, jest źródłem wielu rzeczy, czy robi wiele rzeczy, czyli ma napitki, ma brzydkie donice, ma niewygodne, właściwie niewygodną kanapę i ma to, co wygląda zupełnie niekomfortowo. No, czyli jest najgorszą nałożnicą ever. Czy kurtyzaną, wszystko jedno. Ech, dobra. No to mamy to zadanie. Właściwie na razie tak, jeszcze nie udajemy się do tamtego baru.
I have to admit I'm a little nervous.
Tutaj zaś mamy Wolusa. Wolu...
Many are a little unsure.
Wolusi? Wolusowie? Wolusowie są... Mm, jedną z ras, tak, z ras kosmitów. Wspaniałe to. W każdym razie są to, jest to rasa mm, nastawiona bardziej ekonomicznie. Są to bankierzy, czy no, ludzie zajmujący się pieniędzmi. Mm, także chyba gadaliśmy, tak, gadaliśmy z Szorbanem, Siorbanem, Czorbanem, który jest przedstawicielem rasy Salarian. Salarianie są rasą naukowców, przynajmniej tak gra ich generalnie przedstawia.
No i cóż w zasadzie można o nich powiedzieć? W zasadzie tyle, że są niesamowicie błyskotliwi. A ja poszedłem w złe miejsce. A, może nie? Nie, nie poszedłem w złe miejsce, okej. Um, są niesamowicie błyskotliwi oraz mają bardzo krótki, mm, krótki okres życia.
Welcome to the Presidium. Allow me to be your guide.
Zatem bardzo intensywnie żyją podczas swojej egzystencji. W zasadzie tyle, jeśli chodzi o nowe rasy, jakie spotkaliśmy, to chyba będziemy widzieć zaraz więcej. Na razie po prostu to, co robię, to łażenie i szukanie keeperów jej. Świetne zdanie. A tak, tutaj mamy Elkorów.
I understand what you're saying.
Elkorzy są kolejną rasą, a tutaj mamy Baga.
My delegations are very serious.
Witaj, Bagu.
I can't.
To, to jest niewidzialny keeper, o którym mówiłem wcześniej.
This is serious.
Elkorzy pochodzą z, ze świata o bardzo dużej grawitacji, w związku z czym poruszają się niezwykle wolno oraz bardzo wolno mówią.
My reputation is at stake. I spoke with the
Także ich twarze, które,
and she betrayed that.
no cóż, jak widzicie,
All right. I will look into it for you.
ciężko nazwać, że ciężko powiedzieć, że mogą wyrażać jakiekolwiek uczucia.
In the meantime,
W związku z tym Elkorzy nazywają swoje uczucia podczas rozmowy, dzięki czemu rozmówca może od razu się ustosunkować do słów wypowiadanych przez takiego kosmita. I w zasadzie tutaj wczytam od razu zapis, by zrespawnować tego keepera. W zasadzie jeśli chodzi o technikalia, on nigdy nie znika, dosłownie, on po prostu zapada się pod ziemię. Tak, dosłownie zapada się po prostu. Coś na podobieństwo tego, co widzieliśmy w Morrowindzie z Orczycą z Gildii Magów w Balmorze. Ona dla odmiany lewitowała cały czas w przestworza. W zasadzie można było to, pamiętam, zobaczyć stopniowo, kiedy lekko jej stopy lekko unosiły się na ziemię, a następnego dnia po prostu już jej nie było, po prostu była nad budynkiem tak wysoko, że nie można było jej zobaczyć. Tutaj w zasadzie zeskanuję chyba dwóch hiperów, o ile pamiętam. Nie, nie mam przy sobie listy. W zasadzie mogłem, mogłem ją mieć przy sobie.
Commander Shepard, I didn't expect to see you here. Did Ambassador Udina send you?
Hmm.
Have we met before?
No, but I know you well enough. I'm Executor Pallin, head of C SEC. It's my job to know when someone like you arrives on the Citadel. Was there something you needed, Commander?
Hmm. Nie, nic ciekawego raczej nie mam do powiedzenia.
I'll be going now.
Goodbye, Commander.
Myślałem, że można go spytać o Garrusa, jednak nie. Zatem po prostu łamiemy jego... Hakujemy jego komputer, bo czemu nie? Tak, po raz, po raz kolejny to nie ma zbyt dużego sensu, jednak daje nam zadanie poboczne, któremu przyjrzymy się w czasie.
Tutaj mam mały bar, który skierowany jest głównie dla elit prezydium. Na razie nic nie, w nim nie możemy wykonać. Dwa zadania, jakie się tutaj znajdują, czy właściwie dwa N P C związani z zadaniami, to Nassana oraz ten człowiek, który niestety jest na tyle biedny, że jego imię na razie nie jest wyświetlane. Te zadania będą dostępne dopiero po drugim spotkaniu się z Radą.
I can't believe I landed a job here. This place is fantastic.
Tak, fantastyczny jest wgapianie się w pomarańczowy ekran i przebywanie w pokoju bez okien. Po prostu, nie wiem, dream job. Okej, to wszystko, mm, wszystkie keepery tutaj. Mm. Gdzie jeszcze mogły jakieś się znajdować? Myślę, że teraz głównie będą popychane w jakichś tam
Welcome to the Presidium. Allow me to be your guide.
uliczkach, zatem na razie nie będę się nimi przejmować. Na razie po prostu lećmy do tej nowej, nowej dzielnicy, można powiedzieć. Mm.
That's her.
Up. No, no. Przyklej się do ściany, dziękuję. Okej, mamy zabójców, którzy są zabójcami, bo... Są zabójcami, zgaduję. Właściwie nie wiemy czemu. No cóż, gra nam każe... Każe w to uwierzyć, zatem ja wierzę.
Those were Saren's men.
Okej, przy okazji dostaliśmy granat, to jest właśnie taka sama miniaturka, jaką możemy zobaczyć w ekwipunku i Kaidan zauważył, że to byli ludzie Sarena, co nie ma sensu, gdyż, nie wiem, raczej nie pamiętam, żeby przebywał przez te kilkanaście minut zamiast ze mną, nie wiem, w jakimś centrum informacyjnym, gdzie mógłby dokopać się takich rewelacji.
Good.
Nie, nic takiego nie zrobił. To jest kolejna niespójność ze strony gry. Tak, tutaj powinien być jeszcze jeden keeper, czy właściwie jeden z wielu. Z wielu w tej dzielnicy.
Tak na razie celowo nie rozmawiam ani z Barlowonem, ani z, z Harkinem. To właśnie osoby polecone nam wcześniej.
Commander Shepard!
Dobra, dobra, bierę się.
I'm Emily Wong. I'm an investigative journalist working here on the Citadel.
Gdyż nie chcę sobie skopać zadania, o ile pamiętam, po skierowaniu się, czy po próbie wykonania pewnego z zadań pobocznych, jakie zaraz zamierzam
Could I have a moment of your time?
What do you need?
I've been hunting for evidence of corruption and organized crime on the Citadel, but there are places I can't go.
dostać, nie będziemy mogli jego wykonać od razu, gdyż cały klub, do którego zmierzaliśmy, Choruss Den, zamieni się w jedną małą arenę.
I was hoping you might share anything you find during your own investigation. I can make it worth your time.
No promises, but if I find anything relating to your case, I'll inform you.
Thank you, Commander. You won't regret it.
Świetnie. No i cóż, na razie pójdźmy do Fluxu. Flux jest po prostu bardziej eleganckim klubem. No cóż, właściwie o tym świadczy jego położenie i w ogóle jego wygląd jest bardziej jasny i w ogóle jak... Jeśli widzimy coś jasnego, to znaczy, że to jest dobre. Na przykład Nową Normandię w Mass Effectie dwa.
You should be careful.
W każdym razie podsłuchajmy tę rozmowę.
I'd bring her back in a second, but she doesn't want to come.
I know, I know. I'll see if I can talk some sense into her next time I see her.
Be careful. You know how stubborn your sister can be. The more you push and prod, the more she'll run away.
Yeah, you're probably right. Thanks, Doran.
Doran? Masz jakieś ostrza? Ha.
Sorry, I'm kind of busy right now. So, uh, what can I do for you?
What were you discussing with the Volus?
Who, Doran? Oh, uh, I was just asking him about my sister. See, she worked for Doran before she left to... Ugh, sorry. I don't want to bore you with my problems.
Get to the point.
Tak, jestem pewien, że ludzie na pewno by opowiadali o swoich problemach osobistych, gdyby ich rozmówca mówił: o, gadaj.
Well, okay. My sister Jenna left here to go work at Choruss Den. Problem is, she's working as an informant for C S E C.
Na pewno byli bardzo otwarci.
You know, eavesdropping on the people there. If they find out what she's doing, they'll kill her.
You can't stop her from making stupid mistakes.
This stupid mistake might cost her her life. Mm, I don't know. Sometimes I think she stays there just to spite me.
Do you know who her contact at C S E C is?
Mm, no, it's all very secret. Last time I asked an officer, he told me to stay out of it, for Jenna's safety.
Maybe I could help her understand just how dangerous Choruss Den is.
Would you? That'd be great.